Witam się z Wami bardzo serdecznie w wyjazdowym haulu zakupowym, bo to będzie taki haul zakupowy, wakacyjny głównie, bo było nam potrzebnych parę rzeczy do zakupienia. Będzie to głównie męski haul zakupowy. Dla nas, dla dziewczyn tutaj jest dosłownie ze cztery rzeczy, a właśnie większość była potrzebna naszemu tatusiowi. Stąd też i te zakupy. Ale już teraz nie przeciągając, przechodzimy do pokazywania, żeby nie było to takie, wiecie, rozlazłe za bardzo ten haul, tylko jak haul to haul. Mam nadzieję, że światło pomoże, a nie będzie przeszkadzać, bo dzisiaj musiałam się doświetlić światłem górnym, bo mamy dość pochmurny i mocno deszczowy dzień, stąd właśnie też to światło. I zaczynamy od pokazywania. Pierwszą rzeczą, którą chciałam Wam pokazać, są to klapki. Klapki, wiadomo, przydatne i pod prysznic. W naszym przypadku właśnie będą pod prysznic, ale też wiadomo. I na jakieś podwórko, na basen, czy nad jakieś jezioro też potrzebne. No mam nadzieję, że nam się uda chociaż pięć minut zanurzyć nogi w jeziorze. I mam nadzieję, że tam będzie można właśnie zanurzyć w ogóle nogi w tym jeziorze, co tam, do, do którego się udajemy. I są to klapki właśnie zakupione z myślą o Mateuszu, rozmiar czterdzieści. Klapki były ze sklepu C C C. Kolor taki oliwkowo-zielony. I tutaj są odpinane na rzep. Na rzep, także myślę, że będą dobrze. Jeżeli będą za, e, za luźne, to można sobie poszerzyć, a jeżeli będą za ciasne, to roz, rozszerzyć troszeczkę, prawda? Chyba dobrze powiedziałam, ale wiecie, o co chodzi. Także klapki i te klapki są z firmy e, Bassano i one były przecenione z sześćdziesięciu na trzydzieści sześć złotych, więc myślę, że za takie klapki cena jest jak najbardziej adekwatna. A klapki są potrzebne, rozmiar czterdzieści i koniec rozwodu nad klapkami. Mateusz je mierzył, więc są dobre i myślę, że będą tylko na jeden sezon. Później byliśmy też w Half Price'ie i do Half Price'u poszłam, tak jak Wam wcześniej mówiłam, zamiarem poprzymierzania sukienek, takich bardziej eleganckich, bardziej weselnych, ale niestety żadnej sukienki nie natrafiłam, takiej, która by mi przypadła do gustu.
Więc mierzenia sukienek nie będzie, niestety. A bardzo chciałam właśnie sobie poprzymierzać, ale no nic. I, ale nie wyszłam też i wiecie, z pustymi rękami z tego sklepu Half Price. I tak, pierwszą rzeczą są to klapki japonki e, kupione dla Julci. E, tak jak widzicie, podeszwa jest taka e, wakacyjna, w jakieś takie palmy, kwiatki, nie wiem co. E, mam nadzieję, że nie będą sezonowe, bo zasadniczo klapki z Pepco to są na jeden sezon, a w sumie nawet można powiedzieć, że na jeden miesiąc. A te są, były przecenione z trzydziestu złotych na dwanaście, więc myślę, że cena też jest bardzo, bardzo w porządku, bo takie klapki za dwanaście złotych to raczej więcej bym nie dała. I one są z tej firmy Bassano, więc myślę, że to jest taka firma C C C, bo przed chwilą Wam pokazywałam, tylko że tamte kupiłam w C C C, a te kupiłam właśnie w Half Price. Ok, także to są klapki i sobie też kupiłam takie same, podobne klapki, japonki też, właśnie z myślą o prysznicu, bo pod prysznicem jednak w miejscach publicznych trzeba mieć klapki na stopach. I to są klapki nie już z Bassano, tylko to są klapki z firmy Hawaii, Hawaii i Ans, coś takiego. Tutaj możecie sobie przeczytać. I one właśnie były przecenione ze stu dziesięciu na dwadzieścia dwa złote. Już nie będę się rozdrabniać na te grosze brakujące z tyłu. Ale powiem Wam, że sto dziesięć złotych za klapki japonki w życiu Romana bym nie dała, ale dwadzieścia dwa złote to już zupełnie inna bajka pieniężna. I one są z tym motywem domu z papierów. I powiem Wam, że jak ich przymierzałam w sklepie, to nie zauważyłam. Dopiero po przyjeździe do domu spojrzałam na podeszwę, patrzę, a tu właśnie są napisy dom z papieru. No i mam nadzieję, że jeżeli cena faktycznie jest taka sto dziesięć złotych, to znaczy była, bo ja nie dałam, to mam nadzieję, że nie będą tylko jednosezonowe, tylko posłużą mi przez więcej sezonów. Ale wyglądają na takie dość porządne. I tutaj też nawet to się tak bardzo nie przesuwa, więc myślę, że szybko to się nie popsuje. I one są w rozmiarze trzydzieści siedem, ale przymierzałam i są dobre. E, dobra, także teraz Wam pokażę e, opakowanie po skakance, bo skakankę mamy już rozpakowaną, tylko ją sobie sięgnę. I to jest skakanka, taka zwykła skakanka dla dzieci. To znaczy, no nie dla dzieci, bo to jest z działu sportowego kupiona. Różowa, dość długa, nie wiem ile ona tutaj ma metrów, ale chyba się nie dopatrzę.
E, dobra, nie będę tutaj szukała, bo zanim ja się dopatrzę, ile ma metrów, to trochę czasu minie. Ale tutaj widzę właśnie, tutaj są męskie nogi, ale to jest raczej różowa, to kobieca. Jest dość długa. W razie co, to można sobie przecież to skrócić, bo raczej no ma tak ze trzy metry, to na pewno ma. Tak na moje oko. Tutaj można sobie wziąć, skrócić, to żaden problem jest. Także najwyżej jak będzie za długa, to się ją skróci. Ona jest z tej firmy Bunch, nie wiem czy dobrze czytam. I była przeceniona z trzydziestu, trzydziestu dwóch złotych na dziewiętnaście. Także myślę, że cena dziewiętnaście złotych za skakankę jest jak najbardziej adekwatna do tej skakanki. Kolejną rzeczą, jaką chciałam Wam pokazać, jest to strój kąpielowy. Strój kąpielowy jest dla mnie, ale powiem Wam szczerze, że nie zamierzam go tutaj mierzyć na kanale, także przepraszam Was bardzo, ale ja w kostiumie kąpielowym nie wystąpię. Yy, On był kupiony z myślą taką, że tam gdzie jedziemy ma być też i jakieś jeziorko, więc myślę, że może jak się uda i będzie ciepło, chociaż na pięć sekund, jeżeli będzie można zanurzyć no, nogi w tym jeziorku, to te nogi też razem z moimi dzieciakami zanurzę. On jest z firmy Speedo w rozmiarze, tutaj chyba gdzieś w środku sobie dopatrzyłam się rozmiaru i zaraz Wam powiem, jak tylko znajdę tą metkę w środku. A to, to obok siedzi szczekająca Julcia. I z tego, co tutaj piszę, nie wiem, bo tutaj ma kilkanaście rozmiarów, dla każdego chyba kraju jest inny rozmiar, więc może ja Wam przybliżę i sami sobie zobaczycie, jaki to jest rozmiar, bo ja tutaj zmyślała sobie nie będę, ale mierzyłam go i jest bardzo, bardzo dobry, z tym, że tak jak Wam mówię, no ja go tutaj nie przymierzę. Wiadomo, tutaj jest wzmocniony w okolicach biustu i wzmocniony też jest w kroku. No i tyle mogę Wam o nim powiedzieć. Jaka jest tutaj jego skład, no to raczej bawełniany to nie jest, tylko pewnie to jest jakiś poliester czy coś. Ale nawet powiem Wam szczerze, że nie wiem, gdzie mam to znaleźć. Nie wiem, nie wiem, nie będę się dopatrywać, bo zanim ja się dopatrzę, to trochę tutaj minie. A mam trzydzieści, pięćdziesiąt trzy procent poliester, czterdzieści siedem procent jakiś chyba lepszy poliester, czyli sto procent poliester, no. sto procent poliestrowy jest, dobra, tylko przedzielony poliester na poliester i jakiś poliester P D T czy coś takiego, dobra, ale to już nieważne, także to. A i cena, bo Wam nie powiedziałam, cena no to jest najlepsza, z dwustu pięćdziesięciu przeceniony na pięćdziesiąt pięć złotych. I jeszcze chciałam Wam powiedzieć, że tak, Yy, oglądając Martę w biegu, to tam były te kupony. Marta mi dała ten kupon, ale nie mogłam z niego skorzystać, bo trzeba było mieć taki fizyczny kupon, nie to zdjęcie w telefonie, po prostu tak mi pani powiedziała. Ale dostałam od pani kolejny kupon na zakupy, na te, które ja zrobiłam. On był dwudziestozłotowy, a powiem Wam, że w związku z tym, iż on był ważny tylko do trzydziestego lipca, czyli do dnia wczorajszego, bo wczoraj był trzydziestego lipca, więc ja ten kupon wzięłam, podeszłam do pierwszej lepszej osoby, która też miała zakupy, no dość dużą ilość zakupów miała w koszyku, zapytałam się, czy nie ma ochoty skorzystać z tego kuponu, bo on był na dwadzieścia złotych i pan po prostu zrobił ze mną taką wymianę. Ja panu dałam kupon na dwadzieścia złotych, pan mi dał dwadzieścia złotych, czyli summa summarum i tak od moich zakupów można powiedzieć, że odjęło mi dwadzieścia złotych, bo się po prostu z panem wymieniłam. No, taki deal zrobiliśmy. Pan sobie skorzystał z mojego kuponu, ten, który dostałam przy kasie, a dał mi po prostu dwadzieścia złotych w zamian. Więc sobie też skorzystałam. To nie, nie było tak, że po prostu ja panu dałam, chociaż ja i tak powiedziałam, że jak ma sobie ochotę, to niech sobie wykorzysta ten kupon, bo ja już nie zamierzałam się tutaj wybierać na jakieś inne zakupy do sklepu, ale pan był bardzo uprzejmy i po prostu wymienił się ze mną na dwadzieścia złotych, takim, żeby można było normalnie zapłacić. Dobra, ale to już mniejsza o to, także z, z, z half price'a to już jest wszystko. Dalej, byliśmy w Reserved i w Reserved, o, upadło mi, w Reserved. Julcia zakupiła sobie piżamę, taką z myszką Miki. Powiem Wam, że jakby była jeszcze jedna, to bym sobie też zakupiła, bo myślę, że bym się nawet i w nią tutaj, wiecie, chociaż piżama to ja lubię, jak jest taka luźniejsza, a to jest rozmiar sto pięćdziesiąt osiem sto sześćdziesiąt cztery i ona była przeceniona z pięćdziesięciu na dwadzieścia złotych. Materiał jest bardzo przyjemny. Myślę, że to jest bawełna, motyw myszki Miki, czyli mój ulubiony. Ja właśnie za dziecka bardzo lubiłam oglądać Klub Przyjaciół Myszki, a nie, Klub Przyjaciół Myszki Miki to teraz, przepraszam bardzo za teraz właśnie, jak moje dzieciaki oglądały, ale jak my byliśmy mali, to też przecież była myszka Miki, bo myszka Miki to już ma bardzo dużo lat, nie wiem, czy już nawet przypadkiem jakimś dziadkiem nie powinna być, albo babcią. I to mi się wydaje, że to jest sto procent bawełna, ale powiem Wam, że ja tutaj zanim coś znajdę, tak, sto procent bawełna. I to jest tak bluzka z krótkim rękawem, w kolorze lila, bardzo ładny kolor i motyw myszki Miki i do tego są takie krótkie spodenki. No te krótkie spodenki to trochę by mnie odstraszyły, no ale, ale dla Julci są jak y, w sam raz. Kolejną rzeczą, którą sobie Julcia zakupiła, to już jest z działu damskiego, y, bo tutaj jest rozmiar S.
Cena, no taka trochę mniejszy jest rabat, bo z trzydziestu na dwadzieścia, więc dziesięć złotych taniej. I to jest taki crop top do talii w kolorze zielonym, tylko że wy to widzicie taki, taki zielono-niebieski przez to światło, a to jest taki zielony, trawiasty, bym powiedziała. I to też mi się wydaje, że jest roz-, bawełna. I tutaj jest, już Wam powiem, dziewięćdziesiąt pięć procent bawełna i pięć procent elastan. No wiadomo, trochę rozciągliwa musi być, żeby się tutaj zmieściła na każdego. Także to jest dla Julci. I teraz już będą męskie rzeczy. Koniec damskich. Zaraz sobie zostawimy na koniec. Najpierw idziemy Reserved. Pierwsza rzecz to są takie krótkie spodenki dla męża. Powiem Wam, że mąż nie wiem jak wystąpi w tych spodenkach, bo on nie chodzi w krótkich spodenkach, no ale w związku z tym jeziorkiem postanowił sobie zakupić w rozmiarze M i one były przecenione z sześćdziesięciu na czterdzieści w rozmiarze M i to myślę, że też jest bawełniane. Raczej na pewno, bo też są takie przyjemne, a nie, nie są całkiem bawełniane. sześćdziesiąt procent koton i czterdzieści i czterdzieści, gdzie to było czterdzieści, bo widziałam, i czterdzieści poliester, ale, ale muszę Wam powiedzieć, że naprawdę są bardzo przyjemne, mięciutkie, więc myślę, że nie będzie mu nawet i mimo tego poliestru gorąco. Więc takie są pierwsze, to jest taki kolor grafitowy, ciemnoszary. Drugie są takie same w rozmiarze M, z tym, że są jasno-szare, ale wszystko takie same, kieszonki tutaj też mają, ściągacz, wiadomo, gumka, troczki. Też z bawełny, bo to jest to samo i one były przecenione też z sześćdziesięciu na czterdzieści, także dwadzieścia złotych taniej, w kolorze jasno-szarym. Trzecie to są, ale już mniejsze, bo są dla Mateusza, też mu takie zakupiłam, tylko to jest taka jasna oliwka, a wy tutaj taką jaką szarość widzicie, czy coś takiego, ale to jest taka jaśniutka oliwka i też wiadomo kieszonki, troczki, gumka i też to jest bawełna, bo to jest z tej samej serii co dla męża i też sześćdziesiąt na czterdzieści złotych przecenione, czyli w sumie można powiedzieć za męża e, zapłaciliśmy, Mateusz miał gratis. Mateuszowi też wzięłam dwa t-shirty, jeden taki w paseczki w rozmiarze S, bo już Mateusza ubieramy w nadziale męskim i on był przeceniony, no trochę słaba przecena, bo z czterdziestu na trzydzieści, rozmiar S, paseczki granatowo-białe, mi się wydaje, że to jest bawełna, bo to jest taki dość przyjemny materiał.
A Mateusz też już wyrasta z tych t-shirtów, a zaraz i tak do szkoły trzeba będzie robić jakieś zakupy, więc zakupiłam i tak, tak sto procent bawełna. Nie wiem, czy Wam cenę powiedziałam, powiedziałam, dobra, więc to. Kolejna rzecz jest to t-shirt dla Mateusza również. Tu ma taką tylko grafikę, jakąś taką trójkąty i kółka. Rozmiar S, cena oryginalna sześćdziesiąt złotych, przeceniony na dwadzieścia sześć. Ciekawe, czy tak ogólnie było. Powiem Wam, ile go razy przeceniali. Zobaczmy, może podejrzymy. A, wcześniej był przeceniony na trzydzieści sześć złotych. Także jeszcze raz był przeceniony. Ale to jest taka bardzo przyjemna, milutka, czarna bawełenka. Myślę, że jest bardzo, bardzo fajny, bardzo przyjemny. A tak jak Wam wcześniej mówiłam, Mateusz teraz coraz bardziej rośnie. Jest coraz wyższy, więc i tak zaraz do szkoły idzie i będzie trzeba robić jakieś zakupy i tak. Więc zakupiłam mu już kolejny t-shirt i on jest też sto procent bawełna. Także bardzo fajny deal. I teraz jeszcze Wam pokażę taki sportowy t-shirt dla męża. Długi rękaw. To na pewno nie jest bawełna, tylko to jest raczej sto procent jakiś poliester. Taki o. Tylko ciekawe, czy to będzie dobrze wchłaniało wszystko tutaj, wiecie, poty. Na plecach jest taka delikatna siateczka, o, nawet widać, bo mnie prześwituje. Przód jest taki, plecy są właśnie z takiej siateczki. Rozmiar jest X L, ale mąż to mierzył właśnie w przymierzalni, przymierzalni i był bardzo dobry ten t-shirt i był przeceniony. Muszę Wam powiedzieć, bo tego to nawet nie wiedziałam, ale ze stu złotych na dwadzieścia, więc no cena jest naprawdę bardzo fajna, a był już tylko jeden, jedyny właśnie taki szary. I cen, zobaczmy skład, ale to to jest na pewno poliester w stu procentach, bo tak czarne i białe. Tak, dziewięćdziesiąt pięć procent poliester, a pięć procent co? A pięć procent elastan. Także mówiłam, że poliester z dodatkiem pięcioprocentowego elastanu. No musi być taki rozciągliwy, ale za dwadzieścia złotych, aby tylko mu służył. Więc to i jeszcze jedna rzecz, tylko to jest rzecz już z Zary, ale to też jest dla męża i są to spodnie. Długie, zwykłe, brązowe dżinsy, bo to jest taki materiał podchodzący pod jeans. O, teraz tutaj tak widzicie, myślę. Bardzo ładny taki czekoladowy kolor. Kolor mi się naprawdę bardzo podoba. Wiadomo, kieszonki z, z tyłu, z przodu.
A na guziki to też nie wiedziałam, że jest na guziki. I tak jak widzicie, to mój mąż jest taki szczupak, a to kot leci. No, także taki, taki szczuplutki jest mój mąż, ale no on nie tyje po prostu. Spodnie mu się podobały, na długo i są bardzo dobre. Mierzył je w sklepie i one były przecenione, to jest rozmiar czterdzieści dwa. Przecenione były ze stu czterdziestu na czterdzieści złotych. Ciekawa jestem, jak tutaj cena oryginalna. Cena oryginalna, a to jest jakieś sto pięćdziesiąt, sto sześćdziesiąt lei. A lei gdzie się płaci? Na Węgrzech się płaci lei? Czy gdzie się płaci lei? Oj, tutaj jakieś są. A i czterdzieści euro. No to dobra. Nie patrzymy, co było pod spodem. Patrzymy, że ważne. czterdzieści, sto czterdzieści przecenione na czterdzieści. Ale bardzo ładnie, bardzo ładnie w nich wygląda, także za czterdzieści spodni raczej nigdzie teraz nie kupi. I to jest już cały haul zakupowy. Tak, wszystko Wam już pokazałam. Więc jak się Wam podobał taki, można powiedzieć, głównie to męski haul zakupowy, to proszę o tego kciuka w górę. I o subskrypcję, będzie nam naprawdę bardzo miło, jeżeli ją zostawicie, bo może coś Wam się spodobało na naszym kanale i chcecie zostać z nami na dłużej. A teraz pozdrawiamy Was oczywiście bardzo serdecznie, życzymy Wam miłego dnia albo wieczoru i do zobaczenia w kolejnym vlogu. Pa!